Siema, pewnie pamiętacie, jak kilka miesięcy temu była imba z Anubis Collection Package, jak tam pewnego dnia w grudniu sobie właśnie peso spadło pięćdziesiąt procent, no to wtedy się nagle okazało, że Argentyńczycy mogą to kupować za pół darmo i zresztą tak też robili. W związku z czym doszło do dość ciekawej sytuacji, że przedmiot, który możemy normalnie kupić w C S-ie sobie za osiem złotych tam z groszami, bodajże dwadzieścia czy siedemdziesiąt, coś takiego, możemy kupić sobie na markecie za złotych na chwilę obecną sześć. I z jednej strony myślałem, że no tak na dobrą sprawę okej, trochę tego było kupione, może nawet trochę bardzo, ale to w jakimś czasie zostanie przejedzone, tak? Na zasadzie, że ci ludzie, którzy już to kupili po tej niższej cenie, no to już to wystawili, sprzedali i to w jakiś tam sposób się wybalansuje, normalnie rynek to w jakiś sposób wyprze. Tymczasem możemy zobaczyć, że mamy dość ciekawą sytuację, a mianowicie od tego trzynastego grudnia cały czas praktycznie możemy zobaczyć, że ta cena przedmiotu sobie spadała. I sobie spadała do tego momentu i tutaj właśnie do tego momentu mamy takie potwierdzenie trochę mojej teorii, na zasadzie, że okej, jak się będzie lipa, poczekamy tygodnie, poczekamy dni, może miesiące, ale to wróci do starej ceny. Tak też się stało i to już było wszystko w porządku, mieliśmy tam stagnację i tak dalej. Tymczasem ten przedmiot znowu zaczął spadać. I to zaczyna być dość ciekawe i dość interesujące, bo zdajmy sobie sprawę z tego, że Anubis Collection Package jest to przedmiot, który jest jednym z najczęściej otwieranych ogólnie, z, jedną z najczęściej otwieranych skrzynek jest właśnie ten Collection Package. W związku z czym jego dość dużo schodzi, jego dość dużo jest otwieranych. W związku z czym można być pokusić o stwierdzenie, że ruch na nim jest dość duży i faktycznie tak jest. Możemy zobaczyć, że jest go na markecie dziesięć tysięcy, z czego w ciągu dwudziestu czterech godzin schodzi go cztery tysiące trzysta, więc ten ruch, nie da się ukryć, jest. W związku z czym mam takie wrażenie, że powinien ten przedmiot w miarę szybko zlecieć w tych tańszych cenach i tak dalej. Jeżeli to byłaby taka sytuacja, że wiecie, jednorazowy incydent i tak dalej. Ale to mogło wskazywać, że tak przedmiotów jest naprawdę, naprawdę od zarąbania. Ej stój, te noże w C S dwa nie wyglądają tak źle, nie? Ale oczywiście ten wygląda dużo, dużo, dużo lepiej. Mam na to jeden sposób. Zapraszam cię na Hellcase, gdzie znajdziesz wiele skrzynek, przykładowo taka zadyszka, a z niej taka emeczka za piętnaście dolarów. Oprócz skrzynek mamy również kontrakty, tu wrzuciłem sto dwadzieścia jeden dolarów i wyciągam sto pięć, ale kosa, ja jestem z niej nawet zadowolony. Case Battle. I let's go z bitwy na czterech graczy zgarniam z taką A W P. Jeżeli masz osiemnaście lat i chęci, klikasz sobie uzupełnij, następnie wpisujesz kodzik fijako, który daje ci na start oczywiście siedemdziesiąt centów oraz dziesięć procent do depozytu, więc według mnie warto. Zapraszam, link w opisie. I że tych przedmiotów, tak na dobrą sprawę, tutaj może się z nimi wydarzyć dość ciekawie. Po pierwsze, wiele ludzi wierzyło, że ten Anubis Collection Package to będzie stable, tak? Przez to, że można go kupować w grze, że on tam jest tradable i tak dalej, i tak dalej, no to już będzie pewnego rodzaju stablem. No patrząc na to, co się z nim dzieje, no to do stabla mu bardzo, bardzo daleko. Okej, tutaj przez kilka miesięcy w miarę tutaj, no, udawał stabla, nie da się tego ukryć, ale z drugiej strony, no jakieś tutaj wahania były. Z drugiej strony to, co się dzieje teraz, no to kompletnie się nie godzi z jakimś stablem, biorąc pod uwagę, że on jeszcze teraz spada i teraz jest za, tutaj możemy zobaczyć pięć osiemdziesiąt sześć złotych, no to on jeszcze sobie tutaj leci trochę w dół. Pytanie, co się będzie z nim działo dalej. Ja osobiście obstawiam, że on nie może tak lecieć w dół w nieskończoność, że on nie może kosztować trzech groszy na markecie, no bo hello w grze kosztuje osiem złotych, no to też szanujmy się, jakby na to nie patrzeć, tak? Jeżeli ta sytuacja byłaby w pewnym sensie normalna, mielibyśmy sytuację, że w grze to kosztuje, zaokrąglimy, osiem złotych, tutaj na markecie to kosztuje złotych dziewięć, dziewięć dwadzieścia, tak żeby po sprzedaniu po prostu po tej prowizji to wychodziło na jedno i to samo. I to się zawsze kręciło, ktoś z tego marketu kupił, ktoś przez tego C S a kupił i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jakąś naprawdę turbo dziwną sytuację. Biorąc pod uwagę, że wiadomym jest, że tak na dobrą sprawę Valve może, od Valve, czyli w C S ie możesz tego kupić w nieograniczonych ilościach, to ten supply może cały czas lecieć do góry. Można by się pokusić o takie stwierdzenie, ale z drugiej strony pytanie, na ile faktycznie ten supply na markecie może lecieć do góry, no bo kto cholera jasna będzie kupował coś za osiem złotych w grze, żeby od razu to wystawić na markecie za sześć złotych? To chyba się nie godzi, to chyba nie ma sensu. Więc moje myślenie do tego momentu polegało na tym, że okej, jest dużo, powiedzmy to, tańszych przedmiotów, musimy poczekać, aż te przedmioty sobie spadną, aż one po prostu zostaną przejedzone, przejedzone w, tam, w tym y, sensie, że po prostu zostaną otwarte, zostaną po prostu spożytkowane, w związku z czym z tymi przedmiotami się już pożegnamy, wrócimy do starszych cen. Na chwilę obecną wygląda, że jest totalnie, totalnie inaczej, co mnie bardzo ciekawi. I bardzo mnie ciekawi, jak się również zachowa Anubis Collection Package w sytuacji, kiedy na markecie będziemy mieli hossę. Kiedy wszystko będzie leciało do góry i tak dalej, teraz można się pokusić spokojnie o stwierdzenie, że ten przedmiot jest mocno niedoceniony, że jest jakby jego cena, można pokusić o stwierdzenie, że ktoś może powiedzieć, że mogłaby być wyższa. Więc mam wrażenie, że ten przedmiot może się zachować dość ciekawie. Czy uważam, że inwestycja w Anubis Collection Package ma sens? Ciężki temat. Z jednej strony, okej, być może dałoby się w jakiś sposób na tym wyjść na plus, a jeżeli da na tym wyjść na plus, no to już można się pokusić o stwierdzenie, że inwestycja ma sens. Z drugiej zaś strony jestem przekonany, że jest masa innych przedmiotów, które są nieco bardziej pewne, które zejdą raczej na pewno i które mogą przynieść dużo większe korzyści. Popatrzmy sobie na inne skrzynki, które tak na dobrą sprawę, e, po pierwsze są lubiane, popatrzmy na Revolvera, popatrzmy na Fracture i tak dalej, i tak dalej, które są teraz w mega korzystnych cenach, nie da się tego ukryć. Ale z drugiej strony, jakby na to nie patrzeć, no kiedy one wypierdzielą, no to też trzeba sobie powiedzieć wprost, że porównując Fracture'a, e, większa szansa jest na to, że on zrobi krotności. Czy wyobrażasz sobie, że do końca roku będzie pik, w którym Fracture będzie kosztował trzy złote? Jak najbardziej jestem w stanie nawet na to siano postawić. Czy uważasz, że Anubis Collection Package w ciągu kolejnego roku zrobi pik nawet na dwanaście złotych? No tak średnio. No, no nie, nawet jeżeli, ja szczerze miałbym problem, żeby się założyć, że on będzie za te dziewięć złotych. Szczerze naprawdę byłoby to turbo problematyczne, żeby się tak założyć. A co dopiero tutaj wierzyć w większe krotności. Więc jeżeli uważasz, że inwestycja pokroju kupię coś za sześć złotych, sprzedam za osiem po prowizji, no to będzie to dla mnie, e, ile będzie, e, no to mam wrażenie, że są lepsze przedmioty i nad nimi bym się skupił. Tymczasem Anubis Collection Package pozostaje mega ciekawy. Ciekawe, czy zostanie on tylko i wyłącznie takim jednorazowym eksperymentem ze strony Valve, czy może Valve pociśnie coś więcej. Bardzo jestem tego ciekawy.